Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Nowe stowarzyszenie Schola Vitae Szkoła Życia powstało w powiecie kępińskim. Tworzą go dyrektorzy placówek oświatowych. Stowarzyszenie zawiązało się czwartego kwietnia tego roku. W jego szeregi wstąpiło dziewięciu dyrektorów: Andrzej Tyra, Beata Ochnio, Sławomir Nowicki, Joanna Gruszka, Paweł Falszewski, Bogumił Stępień, Mirosław Grabny, Iwona Goguł i Justyna Rabiega. Jednoosobowym zarządem stowarzyszenia kieruje Andrzej Tyra.
Od pewnego czasu już spotykaliśmy się w takich nieformalnych grupach, dyskutowaliśmy nad tym, jakie mamy problemy, co chcemy zrobić, ale brakowało nam zawsze mm, takiej formuły prawnej, która by y, mobilizowała nas do y, no, działania już takiego formalnego. Będziemy również starali się podyskutować o zmianach, które czekają nas w oświacie i będziemy zachęcać do tego, aby dyrektorzy wstępowali w nasze szeregi, abyśmy byli bardzo silnym środowiskiem, które będzie miało realny wpływ na rozwój placówek oświatowych w powiecie kępińskim. Dzwonimy do siebie, konsultujemy się, pytamy, jak to ma wyglądać. Staramy się znaleźć odpowiedzi. No i myślę, że takie forum, które będzie mogło przyczynić się do tego, że dane rozporządzenia czy, czy, czy prawo oświatowe będziemy interpretować w sposób, no, taki, który da nam satysfakcję, no jest bardzo istotne. Także yy, zawsze wszelkie ruchy oddolne, które powstają, mają tą siłę, że nikt do niczego nie przymusza. Stąd są to osoby, które chcą, prawda, które zamierzają coś zrobić, coś zmienić, coś poprawić. To nie jest wymierzone, stowarzyszenie nie jest wymierzone przeciwko komukolwiek, ani żadnemu włodarzowi, ani nie ma charakteru politycznego. Jest stowarzyszeniem, które rzeczywiście ma pracować nad tym, aby placówki oświatowe mogły naprawdę funkcjonować swobodnie i, i rozwijać się.
Siedziba stowarzyszenia mieści się w szkole podstawowej w Mroczeniu. Chętni, którzy chcą działać w stowarzyszeniu i którym po drodze z jego celami, mogą zgłaszać swój akces u członków stowarzyszenia Schola Vitae.